Moja maksyma po tym odcinku: nie cierpię drobiu, nie?
O!
Uuu. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj Natalia, Radek i już kolejny tydzień z rzędu omówimy sobie kolejny odcinek Nowego Doktora. Za tydzień jest przedostatni, tak, w następną sobotę, w nocy z piątku na sobotę.
O ile się nie mylę, to w brytyjskich kinach oba odcinki będą wyświetlane w kinach.
Tak, znaczy z tym drugim, z tym, tak,
Dopiero za tydzień, tak? Czy tydzień?
Mhm.
dopiero, tak, dopiero w kolejnym tygodniu.
No tak, bo to by było dziwne.
Ogólnie wszystko wskazuje, że czyli wszystkie te informacje, które podawali wcześniej, że te dwa końcowe odcinki będą połączone razem, ale to na to wskazuje zapowiedź, ale zanim do tego przejdziemy, to oczywiście musimy przejść.
Zapowiedź. Nie, znaczy już jakby zostańmy przy tym, co jesteśmy. Zapowiedź nam pokazuje to, co mówiłam od początku, czyli wielki twist. Susan Twist.
Czy jednak Susan Twist nie będzie twistem, że to nie jest nieważne, tylko to jest
<laughs>
Tak.
Tak, czyli jednak to był twist,
ważne, że to jest...
A czy nie, żeby nie było, to przynajmniej, bo wiadomo, i tak to było oczywiste, że tak jakby z odcinka na odcinek to budowaliśmy stopniowo, bo i Ruby się zorientowała, i doktor się zorientował, że o, ja skądś ją znam.
Susan.
I tak naprawdę to może być taki troll, tylko teraz się nie kryją z tym. <laughs> Zobaczymy, czy to jest troll, z którym się po prostu nie kryją, czy to nie jest troll. Bo może to będzie jakieś, nie wiem, może po prostu wyjdzie z tego fajny odcinek i to mnie ciekawi, bo ten odcinek będzie się nazywać The Legend of Ruby Sunday i to jest zapowiedź tego odcinka i co postać Susan Twist jest związana z Ruby?
Tak. Tak.
W ogóle nie wiem, czy zwróciliście w tym odcinku jeszcze, właśnie jakby zaraz dojdziemy do omawiania tego, tylko jakby już jesteśmy przy tych przyszłościowych. Słuchajcie, tam zastanowił mnie ten moment, kiedy oni chcieli wysłać tych naszych antagonistów, ten nasz Łotr mówił o tym, że będzie ich wysyłał do nowego szefa. Zwróciliście na to uwagę, kim jest nowy szef? Jakby to mi dało do myślenia, czy nowy szef jakby tej organizacji, która zbierała tych wilanów, czy może to on będzie tym głównym antagonistą, że on będzie tym głównym złolem, który nadchodzi w tym finale?
Tak.
Jakby to mi serio dało mega dużo do myślenia.
Tak, teraz przypomniałem o tym, bo kojarzę ten moment, kojarzę ten tekst. Myślałem, że coś więcej się dowiemy w tym odcinku, a jednak...
No właśnie nie, dlatego że się nie dowiedzieliśmy, pomyślałam, że hej, może oni nam zostawiają kolejny trop do tego, żeby zlepić te puzzle na koniec w finale.
A może wielkim szefem jest Susan Twist?
No, możliwe. Dobra, może porozmawiajmy sobie konkretnie o tym odcinku, o tym, jak on wypadł, bo wreszcie mamy doktora i Ruby, którzy biegają po ekranie, nie pojawiają się na ekranach albo w ogóle ich nie ma, więc co sądzicie?
<laughs>
Jakby widać ewidentna inspiracja Bridgertonami i to było tak zabawnie wplecone fabularnie do tego.
Ale to nawet to widać, ale to słychać, po prostu sama Ruby mówi o tym, że o, Bridgertonowie, o!
Tak. Z 4 razy liczyłem, chyba z 4 razy padło jakby słowo Bridgertonowie, ale fajnie, bo jakby samo powstanie jakby tego miejsca, jakby sam ten background i dlaczego te postaci tam są, wiąże się z tym, że i Bridgertonowie istnieją, więc tak, to nie jest jakby po prostu przy okazji, to jest dosłownie jakby jeden do jeden.
Tak.
Podobno, Natalia, ja nie oglądałem Bridgertonów, ale moja dziewczyna mi powiedziała, że bo na przykład w tle było słychać różne piosenki, jak na przykład Bad Guy, Billie Eilish i podobnoż taki sam zabieg jest w Bridgertonach.
Tak, muzyka. Dokładnie. Dokładnie taki sam zabieg jest w Bridgertonach, czyli są wzięte popularne jakieś takie współczesne kawałki, one są przerobione na tą taką właśnie bardziej archaiczną modłę, dostosowane do epoki, w ten klimat są zagrane tak jakby z epoki, więc to jest rewelacyjne. Tak było w tym odcinku, ale teksty były wycięte jeden w jeden po prostu z Bridgertonów. Tam nawet niektóre sceny były dosłownie, to scena z Bridgertonów przeniesiona dosłownie do doktora. Ja takie, oh my god, w ogóle nawet te postaci niektóre wyglądały, jakby je stamtąd wyciąć i sylwetki, charaktery, zachowania. No po prostu coś przepięknego. Jako dla mnie, dla fanki Bridgertonów, miozio.
Tak. Ja w ogóle nie oglądałem Bridgertonów, ale patrząc na jakąś tam jedną z postaci, która tam gdzieś była w tle, to mi się kojarzyło z jakąś właśnie główną aktorką, którą właśnie kojarzyłem z jakichś plakatów Bridgertonów. Chociaż to nie była ta osoba, więc tutaj widać o tym, że bardzo starali, żeby to bardzo było w tej konwencji.
Brakowało tylko dzieci.
Aż za bardzo, ale tak jakby wydaje mi się, że nawet jako, że nie wiem, jaką ty masz opinię, Jacek, a jako osoba, która Bridgertonów widziała tylko prawie nic, czyli tylko jakiś zwiastun może pierwszego sezonu widziałem przez przypadek kiedyś, to mimo tego, to ten odcinek był super fajny i powiem dlaczego. Ten odcinek był super fajny ze względu na naszą tytułową postać Łotra, czyli Jonathana Groffa, ponieważ to, jak to była fantastyczna postać i relacja z doktorem i w ogóle wszystko.
On musi wrócić, musi wrócić, nie ma opcji, bo ja tu po prostu ten...
Jak Jack Harkness musi wrócić.
Trochę tak.
Ale tutaj, wiesz co, wiecie co, ten związek romantyczny pomiędzy nim i doktorem, który był po prostu nakreślony jako taki cudowny romans, który z jednej strony właśnie jest taki typowo Bridgertonowy, to właśnie dokładnie tak się dzieje, taki sposób, ale był tak po prostu balsamem na mą duszę, że mogłabym oglądać tylko ich dwoje cały czas podróżujących pośród gwiazd i wyznających sobie miłość. I po prostu to było cudowne.
<laughs>
Ale co do tej sytuacji w ogóle doktor tutaj pokazuje nam się z jednej strony właśnie jako taki romantyczny, frywolny, zabawny. Mieliśmy różne odsłony doktora, ale to, co mi się najbardziej podoba w tym doktorze Ncutiego Gatwy, jest to, że on jest też stanowczy i w momencie, w którym on powiedział, jestem władcą czasu i tam wygłosił tą sekwencję i mówił, kim jest, ja po prostu Mówię, on jest niesamowity w tym, bo z jednej strony potrafi być taki o, wsiu bziu i po prostu
Podniosły jest. Tak jak wczoraj na live mówiliśmy.
tak jak podniosły, tylko bardziej właśnie chodzi o to, że nam się wydaje on niepoważny w pewnych momentach, tak? Że jest taki lekko, że jest lekkoduchem, ale potrafi
Czyli właśnie jest idealnie taki, jaki powinien być doktor, ponieważ doktor powinien być zabawny, a w którymś momencie jednak jest czuć te trudy życia, to, że wszystkich stracił, to ja...
tak. Że jest władcą, on po prostu jest władcą czasu i potrafi powiedzieć, ja jestem władcą czasu i hej.
Ale w ogóle te pierwsze momenty, gdy nasz doktor podszedł do Łotra, jakby od razu, <laughs> ja jak zobaczyłem tę scenę, wiesz, jak on stał na balkonie, doktor do niego podchodzi, o, myślę sobie, o shit, ale energia, jakby taka chemia, nawet słowa jeszcze ze sobą nie zamienili, te spojrzenia już po prostu
Słuchajcie,
Było już czuć, było to czuć.
gorąco. <laughs> Było gorąco.
miłość w powietrzu i to było od razu po prostu widoczne od pierwszego spojrzenia. To było tak piękne, tak strasznie mi się to podobało. I może to nie był najbardziej ekscytujący odcinek z tych wszystkich, które mieliśmy do tej pory, ale był odcinkiem chyba, w którym najbardziej robiłam ojej, o matko, i tak najbardziej mnie ekscytował chyba.
Wiesz co, sam koncept nie był tutaj jakiś super unikatowy, chociaż gdzieś tam z twistem, ale rzeczywiście to poprowadzenie fabuły tak przez tak 70% było na spokojnie, tak jak moglibyśmy się spodziewać, ale dopiero w tym momencie, gdzie znowu Ruby przyszło zmierzyć się z jakimś zagrożeniem, co nie, tam fajnie to zamieszali z tym i w końcu z tym odesłaniem Łotra, przez co w 40 minut udało nam się zbudować podbudowę postaci, na którą będziemy już czekać przez kolejne sezony, kiedy on wróci tutaj i wszyscy będą się super cieszyć, a on był na ekranie przez 30 minut.
Tak,
Tak. Co też, co mi się podoba, w ogóle ja tu znowu wrócę do emocji, na przykład też ta końcowa scena, kiedy doktor jakby pozbierał się i nie przeżywa żałoby tego żalu i mówi, hej, hej, żyjemy dalej, idziemy na przygodę, hej, hej, nie przejmujmy się.
Znaczy na pewno.
I Ruby mówi, nie, hej, musisz po prostu sobie to wyrzucić, pokaż ten smutek.
ale on to chowa,
Właśnie i Ruby to jest ta postać, która z niego wydobywa te emocje, które nie są tylko i wyłącznie zabawne i miłe, tylko też próbuje go uczłowieczyć, tak bym powiedziała.
Po prostu on w sobie, to jest jego taki mechanizm obronny, tak jak ludzie też mają takie mechanizmy obronne, tylko on ma to spotęgowane jeszcze o ileś tam, ponieważ on po prostu zbiera te setki lat w sobie i musi jakoś przetrwać, i musi jakoś żyć dalej i być sobą w takiej formie, tak? Musi zachowywać się tak jak doktor, którego kochamy.
Tak.
Ogólnie powiedziałbym, że ten odcinek to był taki bardzo, ale to bardzo standardowy odcinek, mieliśmy setki.
No.
Pod tytułem, że doktor trafia do jakiejś epoki historycznej i tam musi zmierzyć się z jakimś stworem. Tylko że mamy właśnie dodanego tego Łotra, tego Jonathana Groffa i tak jakby ta relacja to sprawia, że jednak ten odcinek jest dużo lepszy, niż by mógł być po prostu taki.
Tak, ponadprzeciętny.
Bez tej relacji doktora z Jonathanem Groffem, to myślę, że okej, fajnie bym miała taki smaczek, że to w Bridgertonach, ale myślę, że tak wcale bym emocjonalnie i tak bardzo bym się nie ekscytowała wszystkim tym, co się dzieje, a dzięki dodaniu tego wątku, tego romansu między doktorem i Łotrem, to jest zupełnie inny wydźwięk.
Jup.
W ogóle jakie macie oczekiwania przed finałem? Bo ja mam bardzo wysokie, bo cały ten sezon naprawdę bardzo wysoko stawiał poprzeczkę. I mimo tego, że teraz jakby z perspektywy tych wszystkich odcinków mogę powiedzieć, że ten pierwszy odcinek Kosmiczne Dzieciaki wypadał tak najbardziej, tak faktycznie, mimo tego, że mi się wtedy podobał, wypada chyba najsłabiej z całego tego mojego rankingu odcinków, ale z odcinka na odcinek ta poprzeczka była stawiana coraz wyżej. Z różnych względów i teraz w tym odcinku właśnie ten poziom ekscytacji i ekscytacji takiego właśnie, nie wiem, emocjonalnego podejścia jest naprawdę wysoko i jestem ciekawa, co oni zrobią w tych dwóch ostatnich odcinkach, bo to będzie ważne.
Znaczy, mnie to zastanawia, to znaczy mnie to jakby nie mówię, że to jest źle, ponieważ tak często było Russella T. Davisa, a jednak ten wątek Ruby po tych pierwszych odcinkach, gdzie mieliśmy tak mocno zasugerowane, że coś jest z nią dziwnego, że coś tam się działo, coś tam się stało, to jednak przez te ostatnie odcinki to ucichło, jednak nie mamy tego kontynuowanego za bardzo, więc, ale ja wiem doskonale, że tak często było Russella T. Davisa, że coś się zaczynało, potem było cicho, potem to wracało w finale, więc tak jakby jestem odnośnie tego spokojny, że to, że teraz nie było, to może i lepiej, bo mogliśmy się skupić na osobnych historiach zamiast na tym, co tak naprawdę się dzieje z Ruby.
No następny odcinek to już jest ten moment.
Ale no nie... Tak, musi być, to znaczy, ale żeby nie było tak jak często myśmy gadali o serialach Marvela, żeby się nie okazało, że ten pierwszy część finału to będzie taka będzie taka wspaniała, a ta druga to będzie...
Wiecie co, to jest podróż, którą tak naprawdę zaczynamy. Ja tutaj nie liczę na nie wiadomo co, to nie jest jakaś miniseria, która wiesz, teraz się zakończy i event ośmiodcinkowy, który musi mieć teraz jakieś super dowiązanie. Po prostu musimy przebrnąć przez jeden rozdział, później widzimy się na święta, a później i tak w kolejnym roku, więc liczę po prostu na coś satysfakcjonującego, ale tak oczekiwania mam, myślę, że takie w miarę.
Jedyne, czego boję się, że w pewien sposób zostanę do świąt albo na rok czasu ze złamanym serduszkiem i z tym, że co dalej. I już wam z góry mówię, że tak straszliwie będzie mi brakować tego serialu z tygodnia na tydzień, bo tak jak wiedzieliśmy, że doktor przychodzi na Disney Plusa i tak jak wiedzieliśmy, że powinno to być dobre, tak to przebiło moje oczekiwania, jest lepiej niż sądziłam i naprawdę nie mogę <laughs> sobie wyobrazić tygodni bez doktora.
Tak się niestety stanie w najbliższym czasie. Dajcie nam znać, co wy uważacie o tym odcinku doktora. Nasze wrażenia też możecie bardzo pokrótce przeczytać na gallifrey.pl, gdzie gościnnie się udzielamy. I widzimy się za tydzień w przedostatnim odcinku Doktora Who. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.